Dobry wieczór wszystkim, z tej strony Maciej, czyli Verde. Zapraszam na kolejny odcinek z Wiedźmina 3 Dziki Gon. Czas kontynuować przygody Białego Wilka i sprawdzić, co ciekawego skrywa tablica ogłoszeń w malowniczej wsi Sztygary.
Ktoś mi zabrał lalkę.
Nowe zlecenie, potwór z bagien odlecenie.
Lubisz świerszcze? Gryziesz czy połykasz?
Jaskier umieścił w naszym dzienniku następującą notatkę. Nieopodal wioski Sztygary, tuż obok miejsca, w którym wydobywano torf, pojawiła się tajemnicza zabójcza mgła. Geralt postanowił odszukać źródło trujących oparów. My również to uczynimy.
Znów miałam ten sam sen. Idę przez las. Podążam za szeptem, co mnie prowadzi.
Przeszła ci ochota? Zdychaj.
Hej, panie! Z daleka od tej mgły, jak wam życie miłe! Panie, uważajcie, bo na bagnach potwór siedzi. Kto we mgłę wejdzie, już domu nie zobaczy.
Powiedz coś jeszcze o tym potworze.
Sam go jeno raz widziałem, a i to z dala. Wpierw myślałem, że to człek, ale jak się obrócił, zobaczyłem, że ślepia mu goreją jak węgle, a paszczę ma pełną kłów.
Humanoid, lunarny tryb życia. Kiedy zaczął atakować?
Z tydzień temu. Wtedy Wojbor zaginął. Niestek i Tomił poszli go szukać. Też nie wrócili. Ja się bojałem. Teraz nikt już na bagna nie chodzi, obóz stoi pusty, a tam taki torf jest, panie, czarny jak smoła, tłuściutki i na opał dobry, i na...
Pasjonujące, ale wróćmy do rzeczy. Zgaduję, że to ty wywiesiłeś w Sztygarach zlecenie.
Ano ja. Dobrze wiedzieć, że ktoś czyta te papiery, bo o kopę jaj zapłaciłem pisarczykowi za pomoc.
Mogę pomóc. Za opłatą.
Się rozumie, za darmo przecie nawet wół pługa nie ciągnie.
Obawiam się, że jestem bardziej wymagający niż wół. Ile konkretnie jesteś gotów zapłacić?
Oj, dużo sobie śpiewacie za usługi, mistrzu. Ale niechaj będzie, zgadzam się.
No dobrze, to biorę się do roboty. Gdzie szukać tego potwora?
Zacznijcie na południe stąd. Tylko uważajcie, bo nad tymi moczarami wisi teraz jakieś morowe powietrze. Szczypie w oczy, drapie w gardło, ale tak, że udusić się idzie. Nie bijcie, panie. Ja nic nie zrobiłem.
To nie jest zwyczajna mgła, ten zapach, jakby metaliczny. Iluzja. Nieźle. Iluzja. Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Keiry? Coś tu jest. Powinienem użyć oka. Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Keiry? Ślady pazurów są różne, czyli żeruje tu kilka osobników. Wokół ciał nie ma żadnych śladów. Dziwne. Nawet nie zdążył wyciągnąć broni. Potwór musiał uderzyć z ukrycia. Ciało zgniło prawie do szczętu. Wygląda na to, że mam do czynienia ze starym mglakiem, który chowa się za iluzją.
Nieźle. Coś tu jest. Gdzie ten artefakt od Keiry? Tropy były ukryte magią. Robi się ciekawie. Powinienem użyć oka Nehaleni. No, ile mam czekać? Uuu, dranie są silne. To chyba przez tę mgłę.
Tego Ignusa Flaviusa pokonaliśmy dość sprawnie. Warto zaznaczyć, że potwór miał w swojej nazwie słowo Ignus, czyli ogień, czy ogniepodobne słowo. Dlatego nie można było go potraktować znakiem Igni, gdyż ten znak działał na niego blokowi. Trzeba było obezwładnić go akcji, czyli wpłynąć na umysł, a potem dzięki mocy naszego miecza i efektu krwawienia osłabić go i dość sprawnie pokonaliśmy tą bestię.
Jakieś wieści?
Potwór zabity, mgła się rozwiała.
Ha, to się we wsi ucieszą. No, zasłużyliście na nagrodę. Proszę i szerokiej drogi.
Moment, dałeś mi mniej niż uzgodniliśmy.
Bo, panie Wiedźmin, ja przez te bestie torfu kopać nie mogłem. A rodzinę trzeba było wyżywić. Ledwie garść koron mi została, a jeszcze nowe narzędzia muszę kupić. Miejcie litość, ja zapłacę, dwa razy więcej zapłacę, ale za tydzień jak się od dna odbije.
Zgodzimy się, chociaż Biały Wilk nie lubi być oszukiwany.
Niech będzie, ale jeśli myślisz, że zapomnę, że ci odpuszczę, to czeka cię niemiła niespodzianka.
Dziękuję, panie Wiedźmin, pięknie dziękuję. Niech wam Melitele w dzieciach.
Weź się lepiej do roboty, masz tylko tydzień.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
Przychodzicie za wcześnie. Miał być tydzień.
Nie chciałem, żebyś zapomniał. Do zobaczenia niedługo.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
Przychodzicie za wcześnie. Miał być tydzień.
Nie chciałem, żebyś zapomniał. Do zobaczenia niedługo.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
Przychodzicie za wcześnie. Miał być tydzień.
Nie chciałem, żebyś zapomniał. Do zobaczenia niedługo.
Wiedźmin, witajcie.
Gdzie moje pieniądze?
O tu, dwa razy więcej, tak jak się umówiliśmy. Kto jak kto, ale ja dotrzymuję słowa.
Za drugim razem, ale mniejsza z tym. Dzięki. I niech ci się wiedzie.
Nie bijcie, panie. Ja nic nie zrobiłem.
Nic nie zrobiłeś, tylko próbowałeś oszukać Wiedźmina, czego Geralt nie lubi, ale mniejsza z tym, zyskaliśmy kolejnego potwora do wiedźmińskiej kolekcji i trofeum z mglaka, gwarantując plus 5 dodatkowego złota.
No chodź.
Powieszę sobie twój łeb u siodła.
Czas rozstać się z malowniczą wsią Sztygarę, przynajmniej na krótką chwilę. Tymczasem wam dziękuję za wszystko, buziaczki dla was. Pa, pa. Jeszcze przez chwilę pooglądamy pracę chłopa i parę owieczek.